Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie w środę. Mamy dzisiaj 10 grudnia 2025 roku. Wibracja dnia czwóreczka. Księżyc znajduje się w znaku lwa we wczesnych godzinach porannych, a o godzinie 8:20 przejdzie do Panny. Ale zanim zaczniemy karty, no muszę Wam, moi drodzy, przede wszystkim serdecznie podziękować, bo przepraszać za to, że mnie nie było, to już przepraszałam, a teraz Wam serdecznie dziękuję, bo tyle życzeń zdrowia i w ogóle takich ciepłych słów, które usłyszałam przez te 2 tygodnie, to <laughs> no po prostu byłam w szoku. Ile ludzi ma naprawdę dobre serca, dobre intencje, więc bardzo, bardzo Wam dziękuję. Ja tej przerwy rzeczywiście potrzebowałam. Moje gardło się zbuntowało jak nigdy jeszcze dotąd. Czasem miałam takie jedno-, dwudniowe problemy, a teraz po prostu mi odebrało głos totalnie na kilka dni. I musiałam po prostu odpocząć. Potrzebowałam tego bardzo. No ja też dużo mówię, tak, bo jednak sesja godzinna, kiedy godzinę się mówi, tych sesji jest kilka, więc no jest tego mówienia dużo, tak, więc no niestety no tak to właśnie bywa, że czasem się organizm zbuntuje. Ale wracam, muszę chyba wrócić do morsowania, bo jeszcze w tym roku nie rozpoczęłam sezonu i takie coś mnie dostało. Więc tak, zaczynamy. Koniec już prywaty. Jeszcze raz Wam dziękuję za te wszystkie życzenia, które z różnych stron do mnie płynęły. Przepraszam za moją nieobecność i wracamy, kochani. A więc dzisiejszy dzień, czyli środa. Czwóreczka, no to na pewno będzie dzień pracowity. Będziemy być może zajmować się nowymi rzeczami, ale również nadrabiać zaległości. Być może to będą już takie powoli też przygotowania i ukłon w stronę świąt. Może już będziemy chcieli sobie coś posprzątać, coś może ozdobić i tak dalej w domu. Na pewno będzie od rana do wieczora po prostu w tych sprawach ruch i będziemy dużo, dużo mogli zrobić. Natomiast księżyc w znaku Panny sprawia, że my bardzo będziemy dzisiaj skupieni i mocno będziemy dostrzegać każdy szczegół, każdy najmniejszy drobiazg. Mało tego, nasze myślenie jest bardzo chłodne, logiczne, takie zdrowo-rozsądkowe. Więc myślę, że to bardzo dobra energia właśnie na takie porządki, sprzątania, przygotowywania, bo wydaje się, że wszystko zrobimy w sposób no, najbardziej taki pozytywny i dobry, tak? Zrobimy bez jakiegoś zbędnego przeciągania, dostrzeżemy to, co jest najważniejsze. Więc pracowicie i ze zwróceniem uwagi na szczegóły. A teraz już, kochani, karty.
Baranek ma dzisiaj piątkę mieczy, czyli karta, która mówi o poczuciu przegranej, o poczuciu porażki, więc bardzo możliwe, że wróci do ciebie jakiś temat, którym no, może już kiedyś się zajmowałeś, albo może to jest nawet coś, co się wydarzyło wcześniej, ale jakaś sytuacja ci to właśnie przypomni i to poczucie, że nie udało się, nie tak miało być, inaczej sobie to planowałeś, chciałeś, aby inaczej rzeczy się poukładały, no ale jednak niestety się nie udało. Nie bądźcie źli na siebie, nawet jeżeli podejmowaliście jakieś decyzje, nie bądźcie źli na innych, jeżeli to poczucie porażki wynika z działania innych osób, bo taka energia tej złości, gniewu, no niestety nas nie karmi i nie służy. Więc po prostu warto to odpuścić. Trudno, stało się, to jest jakieś nowe doświadczenie, wyciągnijcie z tego wnioski, może na przyszłość uchronicie się, czy też przed właśnie błędnymi decyzjami, a może przed nadmiernym zaufaniem komuś, kto na to zaufanie nie zasługuje. Idziemy do byka, kochani. Byczek ma dzisiaj asa mieczy, więc tutaj bardzo duża też energia, działanie. Bardzo możliwe, że będziecie chcieli coś nowego rozpocząć. As to wiadomo, nowy początek. Więc w każdej właściwie, w każdej dziedzinie życia może się ona zrealizować, począwszy od spraw zawodowych, więc to jakieś nowe projekty, może to być też taka zmiana naszego myślenia czy podejścia do pewnych spraw, albo dostrzeżenie jakiegoś nowego potencjału, do którego do tej pory może nie byliście świadomi, a jednak on w was jest. No i być może właśnie będzie możliwość, żeby ten nowy potencjał, albo nie tyle nowy, co do tej pory ukryty i niedostrzeżony, rozwinąć, czy też otworzyć się na coś właśnie nowego, na te nowe możliwości, które do Was idą. Myślę, że w takiej energii, bo to jest duża siła, siła przebicia, siła kreacji, ale też również pewność siebie i taka wiara w to, że musi się udać, no to rzeczywiście wszystko się musi udać. I niech Wam ten entuzjazm po prostu towarzyszy. Moi kochani bliźnięta, bliźnięta mają dzisiaj ósemkę pucharów i karta, która mówi o odejściu od sytuacji, która jest już dla Ciebie nużąca, męcząca, może się w jakiejś sprawie już czujesz wypalenie, masz już po prostu czegoś dość, tak szczerze powiedziawszy. Generalnie chodzi tutaj o emocje, o to, co my odczuwamy w środku, o to, co się odbywa w naszej duszy, w naszym sercu i na tym będziecie się dzisiaj skupiać.
Ale równocześnie właśnie jest to takie rozpoczęcie podróży w nowym, nieznanym kierunku, bo mamy czegoś dość, już nie chcemy, żeby tak dalej było. Być może to jest taka czasem kropla, która przelewa tą przysłowiową czarę goryczy, albo takie uświadomienie sobie, że właściwie nie ma sensu już dłużej tutaj tkwić, że ten cykl aktualny dobiegł końca i należy po prostu już to zostawić, porzucić tą beznadziejną sytuację, wyplątać się jakoś z niej, zadbać o siebie, o swoje serce, o swoje emocje i pójść do przodu. Warto też słuchać intuicji, bo intuicja może Wam tutaj właśnie pokazywać, jaka droga dla Was będzie właściwa i w jakim kierunku powinniście podążać. Kochani, rak ma dzisiaj króla pucharów, więc kochani, mężczyzna, albo dla Was spotkanie takiego mężczyzny, albo Wy wejdziecie w taką energię człowieka mądrego, spokojnego, opiekuńczego, tolerancyjnego również, kogoś takiego, kto potrafi równoważyć zarówno swoje potrzeby, ale też potrzeby ludzi wokół, tak? Pomaga innym też być właśnie szczęśliwymi, pomaga współpracować ze sobą razem. Potrafi rozładować też jakąś napiętą sytuację, czy jeżeli coś się takiego trudnego dzieje, to jakby wchodzi w środek i potrafi to napięcie zniwelować. Jest to też mężczyzna, który potrafi okazywać uczucia, mówić o tych uczuciach, potrafi powiedzieć komuś, co czuje tak naprawdę z głębi duszy, że kocha, że szanuje, że lubi, że jest blisko i potrafi też właśnie, to jest taki dar do powiedzenia odpowiednich słów we właściwym momencie. Więc tak jak powiedziałam, albo to wasza energia, albo obok was taki mężczyzna się pojawi. No byłabym wywróciła, ale stoi, stoi Mikołaj, dobra. Lew, kochani. Lew ma dziewiątkę mieczy. No nie jest to najłatwiejsza energia, więc dzisiaj, drogie lwy, możecie czuć się trochę gorzej. To jest takie wewnętrzne cierpienie, zamartwianie się, poczucie winy często, albo takie wręcz nawet zadręczanie się z jakiegoś powodu, albo też takie zwątpienie we wszystko. Już nie widzi się jakby jasnych barw przed sobą, tylko cała przyszłość rysuje się właśnie w ciemnych kolorach i to myślenie jest bardzo, bardzo negatywne. Można wręcz nawet odchorować fizycznie, tak? Ciało fizyczne zareaguje, bo to udręczenie się jest tak mocne, że właśnie jakieś takie psychosomatyczne objawy mogą się Wam niestety, ale ujawnić. Możecie też czuć się spięci, zdenerwowani, no ale to wszystko jest właśnie Wynika z tego, co w waszej głowie, jakie filmy są kręcone, co sobie tam w głowie cały czas przesuwacie, jakie obrazy, jakie myśli i coś, co właśnie nie pozwala wam z tego poczucia winy gdzieś tam się wydostać. Nie macie w ogóle komfortu, nie macie takiego dobrostanu, tylko czujecie się po prostu bardzo, bardzo źle. Kochani, Panna ma dzisiaj króla mieczy, więc wasze podejście dzisiaj do całego świata będzie mocno takie wyważone, można powiedzieć nawet chłodne, zdystansowane. Będziecie do wszystkiego podchodzić w sposób analityczny, w sposób logiczny. Zresztą księżyc też przechodzi do waszego znaku, więc to jest właśnie ta wasza energia, tak? Będziecie rozumieć świat właśnie poprzez takie patrzenie bardzo zdroworozsądkowo na wszystko, zwracanie uwagi na szczegóły. Nie dajecie się na pewno dzisiaj oszukać. Król Mieczy doskonale wyczuwa też czyjeś intencje. On rozumie, on słyszy w tembrze głosu, czy ktoś mówi prawdę, czy nie. Wystarczy mu jedno spojrzenie i on to wie, on to widzi. <clears throat> Jest też po prostu mądry, ma ogromną wiedzę, ogromne doświadczenie. Często jest to też taka osoba, która może nam coś doradzić, albo jest to też w ogóle symbol osoby, która jest jakimś doskonałym fachowcem w jakiejś swojej dziedzinie, na przykład prawnikiem, czy też na przykład lekarzem, tak? I potrzebujemy jakiejś porady właśnie od kogoś takiego, czy od jakiegoś urzędnika, no to właśnie zwracajcie się dzisiaj, drogie panny, do mężczyzny. Idziemy, kochani, do wagi. Waga ma dzisiaj szóstkę pucharów, więc karta, która mówi o powrocie do przeszłości, do tematu, który kiedyś był już w waszym życiu ważny, istotny, był na pierwszym miejscu. Teraz może troszkę gdzieś zbladł, odszedł troszkę w niepamięć, ale dzisiaj coś się wam przypomni, albo poprzez własne wspomnienia, albo może spotkacie kogoś, może też osobę, z którą byliście związani w jakiś sposób. No i jest to powrót do tego, co było, czyli wspominanie, rozmowa, opowiadanie sobie. Czasem sami też można sobie, nie wiem, przeglądać zdjęcia i też do takich właśnie wspomnień powrócić. Spędzenie czasu z dziećmi albo z takimi osobami bardzo energetycznie młodymi. Może jakieś takie drobne przyjemności, drobne gesty, takie bardzo miłe Was spotkają, albo to Wy będziecie takimi gestami obdarowywać właśnie innych. Skorpion, kochani, Skorpion ma dzisiaj siódemkę mieczy, czyli klasycznie mówimy o złodzieju, o oszuście, o kradzieżach i tak dalej, więc bądźcie dzisiaj ostrożni, wyczuleni na takie energie. Szczególnie gdyby ktoś przychodził do Was i proponował Wam jakiś interes życia, czy w ogóle proponował Wam coś nowego, coś, z czym nigdy nie mieliście do czynienia, to na takie sytuacje bądźcie tutaj ostrożni i wyczuleni. Czasem w tej karcie zmieniamy nasze myślenie, zmieniamy nasze podejście do pewnych spraw i być może właśnie ta zmiana w Waszej głowie będzie początkiem czegoś nowego. Zmiana myślenia spowoduje wejście w jakiś nowy zupełnie sposób bycia, życia, tak? Sprowadzenia pewnych spraw w Waszym życiu. Czasem też mówimy w tej karcie, aby milczeć, aby nie chwalić się na przykład jakimiś rzeczami, które planujecie, bo jeżeli za wcześnie się o czymś mówi, to te plany lubią się później nie spełniać. A więc najpierw działajcie, a potem dopiero o tym mówcie w tej kolejności. Strzelec, kochani, strzelec ma dzisiaj królową pucharów. Królowa pucharów, czyli, kochani, kobieta pełna uczuć, pełna emocji, o dobrym, kochającym, można nawet powiedzieć takim miękkim sercu, ale również kobieta intuicyjna, jasnowidząca, uduchowiona, więc bardzo możliwe, że wy, drogie strzelce, taką energię dziś w sobie mocno poczujecie albo z taką osobą będziecie mieli dzisiaj do czynienia. Wrażliwa na uczucia, na emocje innych ludzi, bardzo cierpliwa w stosunku do innych, no i ogólnie otwarta na ludzi, na uczucia, na emocje. Jeżeli potrzebujecie jakiejś porady, to warto tutaj właśnie porozmawiać z kobietą, z przyjaciółką, z siostrą, może z mamą, no z osobą bliską Twojemu sercu. Ona powinna Ci tutaj dobrze doradzić, bo intuicyjnie, dzięki tej swojej też wrażliwości, ona właśnie tutaj wyczuwa i znajdzie tą najlepszą dla Ciebie odpowiedź. Koziorożec, kochani, koziorożec ma dzisiaj wieżę, więc tutaj mogą się dziać rzeczy trudne. Wieża często mówi o jakiejś takiej nagłej zmianie, ale takiej zmianie, która wprowadza w nasze życie wręcz chaos, o jakimś upadku albo czasem o uwolnieniu się z jakiegoś zniewolenia, uwolnienie ze zniewolenia. A więc przewrót na pewno, przewrót w naszym życiu, w waszym, drogie koziorożce. Może też być tak, że jeżeli realizujecie jakiś plan, to możecie napotykać na różne przeciwności, możecie być zaskoczeni tym, co się dzieje i nawet sobie możecie pomyśleć, no okej, rozumiem, że jedna rzecz się nie udaje, ale druga, trzecia, piąta z kolei to już coś podejrzanie brzmi, tak? Dlaczego tak się dzieje? Więc no, możecie wręcz w taki kryzys jakby wpaść właśnie i być może będziecie zastanawiać się, dlaczego cię to spotyka i dlaczego taki chaos gdzieś tam panuje w twoim życiu. Może tak być.
Kochani, wodnik. Wodnik ma dzisiaj dziewiątkę monet, więc karta, która mówi o zadowoleniu, o takim dobrobycie, dobrostanie, który sobie sami wypracowaliście własnymi rękami. I bardzo też możliwe, że był jakiś taki trudniejszy moment w waszym życiu, ale po prostu postanowiliście, że tak powiem, zakasać rękawy, wziąć się do pracy i zająć się tymi wszystkimi sprawami po kolei, wszystko poukładać, tak aby życie było po prostu takie, jakiego sobie sami życzycie i o jakim marzycie. I to wam się udaje, idziecie w dobrym kierunku, idziecie w dobrą stronę. Wasze działania przynoszą efekty. Może też być tak, że zostajecie nagrodzeni przez innych, dostrzeżone są wasze zasługi właśnie i możecie w 100% na swoich zasobach właśnie polegać. To jest też karta, która mówi, że samemu chcemy wszystko zrobić, tak? To jest taki problem troszkę z zaufaniem, żeby ktoś coś, nie, sami, takie Zosie samo się troszeczkę dzisiaj mogą z was wyjść, drogie wodniki. No ale pamiętajcie, że trzeba też czasem odpuścić i dać sobie po prostu taką wolność, niech ktoś coś zrobi, niech ktoś się wykaże, a wy i tak w tym zadowoleniu swoim jesteście. Kochani ryby, ryby dzisiaj mają szóstkę monet, więc karta, która mówi o pomocy często, o jakichś zasobach, których mamy bądź ich nie mamy i potrzebujemy, więc może być właśnie tak, że w najbliższym czasie, znaczy mówimy o dniu dzisiejszym, bo są karty dnia, więc, ale może tak być, że to się zaczyna, no i zobaczycie za chwileczkę jakiś efekt tego. Znajdziecie się właśnie w sytuacji, w której będziecie potrzebować pomocy. To nie musi być pomoc materialna, ale może być też taka. Czasem to jest pomoc na zasadzie braku jakiejś wiedzy i ktoś Wam coś właśnie powie, pokaże, przedstawi właściwą drogę i tak dalej. No a to też jest karta, która mówi właśnie o udzielaniu tej pomocy w drugą stronę, więc może też być tak, że to do Was ktoś się o taką pomoc zwróci. No to wtedy w miarę możliwości oczywiście warto pomagać. Karta również wskazuje na to, aby dbać o równowagę w naszym życiu i to na wszelakich poziomach. Kochani, tyle na dzisiaj. Życzę Wam cudownej środy i do usłyszenia już jutro.